Witajcie! Thorx z tej strony i w tym filmiku przedstawię wam pięć najlepszych zagrań z pierwszej edycji turnieju The Kombat Showdown. Zaczynajmy! Na piątym miejscu uplasował się Brian, który zdołał pokonać swojego przeciwnika, posiadając znikomą ilość życia.
To jest Apollo, to jest...
Stand one, dwa.
Nie!
Aj! Ale była próba mix-upu, ale Brian też no niestety nie pokarał.
Zaryzykował.
Co będzie?
Jednak on przeżyje to na pewno.
A, pojawiają się, pojawiają się czaszki. Nie ma żadnych tarcz, ale będzie damage.
Ale poziom...
trzydzieści jeden procent, co teraz będzie? Brutality!
Kolejna akcja należy do Thorxa oraz Apollo. Panowie przez dłuższy czas próbowali się rzucić, jednak nie udawało im się to przez umiejętne tekowanie grabów.
Gracze w grze już zaczęli.
O, była próba, była próba D jeden tutaj w Command Graba.
A, o, bardzo ładnie się tutaj wyrywa stek z rzutu.
Ależ tutaj teki świetne. Znowu je... O Jezus Maria, co tu się dzieje?
I po raz kolejny, tak jest. Panowie ewidentnie gotowi na swoje matchupy. Cały czas bardzo ładnie tutaj, wszystko ładnie techuje Apollo, przewiduje e, to, co chce zrobić Free, e, Boże, Frizen Thorx.
Co tu się dzieje?
I po raz kolejny znowu nie, tym razem jest łamanie, no.
Jest w końcu. W końcu.
Brąz wlatuje w ręce Shimiego, który tak jak Brian zaprezentował nam świetny comeback.
To dropi.
No tu Frizen może bardzo cierpliwie sobie pozwolić na grę, chociaż jeżeli będzie tak ładnie mieszał właśnie Crushing Blow.
Jest strasznie, bo w końcu wymęczył to wymęczył.
Jest bardzo ładnie i musi zrobić tutaj Fatal Blowa, żeby od razu zabić Frizena.
Pięknie. Dlaczego nie zrobił?
Nie wiem.
Srebrny medal otrzymuje Mike. Wygranie rundy bez żadnego zadrapania zasługuje na podium.
Nie widać jakichś tutaj elementów stresów czy coś. Gra swoją grę i yy, trzyma przeciwnika w rogu, nie wypuszcza go. Tutaj Dark Lord jest w bardzo ciężkiej sytuacji, nie ma żadnych pasków defensywnych, trudno mu uciec. No i Mike w tej chwili walczy nad Flawlessem. Już dzieli go dosłownie tylko jeden rzut.
Ja myślę, że Flawless, Flawless może być, chociaż jeszcze może będzie Wake Up. Nie, jest jednak Flawless Block.
Jednak jest Flawless, mamy Brutala.
Uuu.
Pierwsze miejsce zdobywa Michu z jego nieziemskim comebackiem oraz kosmicznym combo. Zobaczcie sami.
Overheady niewyblokowane. Czy będzie Crushing Blow?
Mamy F trzy B dwa, mamy Crushing Blow i to może zmienić wszystko.
Tak! Jest! Będzie Fatal Blow!
To może zmienić wszystko, bo to...
Czy będzie Fatal Blow?
O Boże. To będzie koło sześćdziesiąt procent, więc... A może i nie? A może i tak?
No niesamowite combo.
pięćdziesiąt dziewięć obstawiam, sześćdziesiąt. No ale jednak jeszcze jest przy życiu.
sześćdziesiąt procent. Jeszcze takiego komba nie było.
O!
Rzut do tyłu załatwia sprawę. Nie!
Ja pierdolę.
Nie wierzę.
Tak więc to było pięć najlepszych zagrań z pierwszej edycji turnieju The Kombat Showdown. Przypominam również, że zapisy na trzecią edycję turnieju są już otwarte. Jednakże ilość miejsc jest ograniczona, więc jeśli chcesz mieć szansę wygrać PlayStation pięć, to radzę się pośpieszyć. No i do usłyszenia wkrótce.